Następnym elementem skali administracyjnej jest numer 6. Nazywa się projektami. Kiedy ludzie dowiadują się więcej o tym elemencie, zazwyczaj budzi to w nich, wiesz, negatywne emocje. Za chwilę zobaczysz dlaczego. Przyjrzyjmy się definicji. Projekt to seria kroków zapisanych w kolejności, które służą do wykonania jednego kroku programu. Ron Hubbard. Oto definicja. O czym właśnie pomyślałeś? Jestem pewien, że pomyśleliście sobie, Boże, nie mogę uwierzyć, że to wszystko trzeba znowu opisać i to w szczegółach. Tak, to prawda. Definicja mówi to bardzo precyzyjnie. Sekwencja kroków przedstawiona w formie pisemnej, aby zrealizować nic więcej jak tylko jeden krok programu. Pamiętasz to, prawda? Program składa się z określonych kroków lub celów. A więc projekt oznacza, że bierzemy jeden cel z programu i opisujemy go szczegółowo, krok po kroku, jak zamierzamy go zrealizować. Wiesz, dlaczego to wywołuje u ludzi smutne lub negatywne emocje? Bo od razu myślą, Boże, co za biurokracja. Jest tu tyle uciążliwego pisania. Dokładnie, to prawda. Wydaje się, że to ogromna ilość żmudnego pisania, ale w rzeczywistości omija mnóstwo niepotrzebnej pracy. Można by zilustrować tę zasadę tą oto historią. Opowiedział mi ją mój znajomy. On też usłyszał ją od kogoś, ale to nie jest istotne. O co chodzi? O to, jak przebiegała fabuła. Wszyscy wiedzą, że Szwedzi, czy ogólnie ludzie ze Szwecji to bardzo, wiecie, solidni i dokładni ludzie, którzy lubią wszystko przemyśleć do ostatniego szczegółu. A Rosjanie? Albo Rosjanin, on jest, wiecie, taki trochę spontaniczny i odważny. Innymi słowy, najważniejsze to wdać się w bójkę, a potem się zobaczy. Więc wyobraźcie sobie taką scenę. Ci sami Szwedzi siedzą przy stole i opracowują plan działania. Godzinę, dwie, 3 godziny. Piszą, kłócą się, dyskutują, dopracowują szczegóły itd. Wpada Rosjanin i śmieje się. Ha, ha, Szwedzi, co tu siedzicie? A oni mu mówią, co mamy robić? Więc on odpowiada, co macie robić? Macie pracować. Na to oni, to idź i pracuj, skoro masz. Więc Rosjanin ucieka, a Szwedzi dalej tam siedzą aż do późnej nocy.
Następnego dnia obrazek się nie zmienia. Dalej siedzą, dyskutują, rozważają, och nie wiem, aż do najdrobniejszych szczegółów. Wszystko rozpracowują w najdrobniejszych szczegółach i znowu Rosjanin wpada i mówi, wy dalej tu siedzicie, po co siedzicie? A oni pytają, to co mamy robić? A on mówi, macie pracować. Więc oni na to, to idź i pracuj, skoro masz. I on znowu odchodzi i idzie do pracy, a Szwedzi dalej siedzą tam do późnej nocy, stawiają wszystkie przecinki na swoim miejscu i ich plany są bardzo skrupulatnie opracowane, a potem zabierają się do pracy. Mam do ciebie pytanie. To raczej oczywiste pytanie, na które nie potrzebujemy odpowiedzi. Kto pierwszy dotrze do mety? Rosjanie czy Szwedzi? Oczywiste jest, że czas poświęcony na uporządkowanie wszystkiego jest bardzo ważną procedurą. Bardzo dobrze spędzony czas. Bardzo często ludzie mówią ci frazę, która brzmi w ten sposób. Nie mam czasu, żeby usiąść, coś napisać, uporządkować itp. Wiesz, to jest kłamstwo. Kiedy ktoś mówi, że nie ma czasu, czas zawsze jest. Zawsze płynie. O, tu jest, właśnie teraz, tyka. Czas jest, a kiedy ktoś mówi, że go nie ma, to tak naprawdę po prostu nadaje priorytet czemuś innemu. Więc brak czasu nie jest powodem, żeby czegoś nie zrobić. W tym momencie on lub ona po prostu uważa, że coś innego jest ważniejsze. Jeśli w naszej pracy zaczniemy cały czas kopiować zadania do wykonania i nigdy nie usiądziemy, żeby uzgodnić nasze nadchodzące plany strategiczne i kolejne kroki, to będziemy biegać przez całe życie, a grupa będzie po prostu bardzo zaburzoną grupą. Nie taką, która idzie prosto z punktu A do B, ale taką, która krąży wszędzie, bez prawdziwego kierunku. Biega w kółko, coś w tym stylu. Dlatego właśnie projekty są bardzo ważnym elementem w skali administracyjnej. A bardzo często skala administracyjna zanika, to znaczy na etapie programu. Ludzie bardzo często dochodzą do programów, z entuzjazmem wypisują cele i projekty, no cóż, one mogą poczekać na później. Powiedzą, nie mamy czasu, żeby zajmować się tymi szczegółami i tak dalej. Dobrze, spójrzmy na kolejny element.